Muzyczka śliczna. Strasznie celne są. No i co? Ciężko tutaj widzę. <sighs> Chyba nie damy rady w tej chwili tego zrobić. No jakoś tam ją wykończymy powoli.
Może nam się uda. No, jak ona to zrobiła? Głupia roślina. Trzeba było zasejwować zaraz przed tym zadaniem. Upojenie alkoholowe, tak? Zregenerujemy troszkę żyćka. Napijemy się czegoś albo zjemy. I zaraz polecimy na to ustrojstwo. Może nam się uda. Dobra, można przystąpić do ataku.
No, udało się. Było blisko, nie powiem. Czy z ciebie nic się nie wyciągnie już? <laughs> Narypany Geralt, dobra. No, wracamy do naszego kolegi. Wstawaj. Wstawaj.
No mówże!
Wybiłem potwory z ogrodu. Płać.
O co wam chodzi, panie Gerwant? Chcecie wasze 80 orenów? Proszę.
Umowa była na 100.
Nie wydaje mi się. Mimo że krzynę wypiliśmy, pamięć mnie nie zawodzi.
Nie przeginaj.
Już, już! To wasze. Wyście szaleni są. Mówiłem nie iść nocą w pijanym widzie, potwory ubijać, ale się uparliście. Boję się was, panie Gerwant.
Oj ludzie, nigdy się nie zmienicie. Głowę za was nadstawiam i jeszcze mnie oszukać chcecie. A nieważne. Nie zapomnij powiedzieć wielebnemu, że ci pomogłem.
Zaraz sobie talenty rozdamy.
O, lusterko jakieś ładne. No dobra, ale ja bym chciał się <laughs> mimo wszystko ten stan upojenia zlikwidować jakoś. Udało nam się wybić roślinki. Pomogliśmy dwóm osobom. Jeszcze coś. Zasejwuję sobie w tym czasie. Coś mi tutaj się nie podoba. Co, piesku?
Ta psina wygląda, jakby czegoś szukała. Uważaj na kolce i na psa, psino. Czego tak pilnujesz? Zresztą nieważne, ja cię też nie lubię.
Coś mi się zdaje, że ten piesek jest jakiś zarażony. Piesku.
Ta psina... Uważaj. Czego?
Dobra, nieważne. Spadamy. I co? Ja mam tak iść do miasta? W takim stanie? A, no i wszystko jasne. No przecież był tu jeszcze jeden. Coś się zbugowało chyba. O! To dobry sposób.
O! Stan upojenia minął? Bardzo możliwe.
Zachować czujność.
Może powinienem się pośpieszyć.
Marnuję czas.
Trzy talenty, siła.
No, udało się coś tam nam zdziałać. Zobaczmy, co tu w naszym dzienniku. Do jaskini się udamy niebawem. Dobra, no i tyle. No, z Mikulem już rozmawialiśmy. Bo tu chodzi o tą kryptę. No i cóż. No i pójdziemy tam w następnym odcinku. To tyle na teraz. Czas na chwilę przerwy. Uzupełnienie herbatki, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, piszcie, jak się podoba. Albo co się nie podoba. Nie wiem, sorry za takie bezsensowne błądzenie, no ale mam nadzieję, że to się zmieni w najbliższym czasie. Będziemy bardziej ogarnięci, że dam radę tutaj <clears throat> dużo szybciej dochodzić do pewnych rzeczy. No tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się.